Siemanko, tutaj Chigo Kursaki. Dzisiaj zapodam wam gameplay gry Gameloft Hero Sparta. Aby uruchomić grę, należy włączyć Chainfire 3D, ustawić Redux Texture Quality i wybrać plugin Power Forward. No to teraz przechodzimy do gameplayu. W tej wersji, którą ja mam, mam zmienione intro z Gangsta West Coast Hustle, ponieważ na zwykłym intrze Hero of Sparta gra miała problem z uruchomieniem się. I gra działa na zwykłym Androidzie 2.1, ale ja używam w tej chwili Androida 2.2 Froyo z podkręconym procesorem do 768 MHz. Gra oferuje bardzo fajnie rozbudowaną kampanię, która zapewni nam rozrywki na kilka godzin.
Uj. Co prawda kombo mi nie wyszło, ale bardzo zbudowane kombosy są tutaj. Na każdym bossie robimy inne, więc wygląda wszystko bardzo fajnie. I to by było na tyle. Pokazałem wam wszystko, co jest fajne w tej grze. Następny gameplay będzie gry Angry Viking. Zobaczycie, o co chodzi w tej grze. Moim zdaniem jest bardzo fajna. Gameplay nagrałem specjalnie dla strony www.mobilevice.pl. Pozdrawiam Cię, Kurusaki.